Witamy serdecznie, dzień dobry, Darz Bór. Jesteśmy na strzelnicy w Dzikowcu. Dzisiaj dziwny skład, ale nie myślcie, że Kamila z nami nie ma. Jest tam gdzieś z tyłu zajęty, bo mamy, jak widzicie za nami, prezentację Hikmicro, o której Kamil mówił kilka dni wcześniej na kanale i to się właśnie dzisiaj zadziało. Tradycyjnie gwiazda, czyli Mariusz.
Malutka.
I są z nami dwa pracownicy firmy Hikmicro.
I kolega. I kolega Paweł.
Jest Michał i Wojtek. To są koledzy, którzy byli z nami w Chinach. Ten kawałek jest takim trochę nawiązaniem do wyjazdu, który Sudecka Ostoja miała w Chinach. Panowie, co możemy zobaczyć? Oddajemy wam głos.
Wszystko. <laughs> Możemy zobaczyć na pewno Habroka 4K, w zasadzie całą ofertę Hikmicro aktualną, od urządzeń multispektralnych Habrok Raptor po monokulary termowizyjne, po lunety, po celowniki termowizyjne. Również możemy potestować Alpexa 4K.
No, dwa hity sprzedażowe, tak? Habrok 4K, Alpex 4K są tutaj na miejscu.
Tak, czyli te, które są najbardziej właściwie rozpropagowane od jakiegoś czasu w sieci i o których najwięcej firma Hikmicro, na które najwięcej Hikmicro stawia obecnie.
Tak. Tak jest. Ludzie o to pytają, więc my z tym przyjeżdżamy.
Za chwilkę będziemy brali to wszystko do ręki, będziemy macać, przeglądać, podglądać i będziemy też testować, także zapraszamy do odcinka.
Zapraszamy na odcinek.
Super, zapraszamy.
Zapraszam.
Witamy tutaj, jesteśmy tutaj w busie z Hika, dzień dobry, Darz Bór.
Darz Bór, dzień dobry.
Cześć, też Bor.
No i <clears throat> że ja nie posiadam nic z tej firmy i tutaj tak naprawdę żadnych nie znam, więc tak naprawdę reprezentuję większość naszych widzów. No i chciałbym się tutaj przedstawiciela Hika
Michała.
Cześć, witaj.
zapytać, co na pewno na dzień dzisiejszy, tak? Bo wiem, że technologia i sprzęt chiński rozwija się w niesamowitym tempie.
Na pewno jeśli chodzi o nowości, może już nie aż takie super nowości, ale na pewno będzie Habrok 4K, czyli lornetka multispektralna, połączenie Termowizji, noktowizji i cyfrowego obrazu dziennego.
Aha.
Termowizja podstawowa na sensorze 256, obraz dzienno-nocny, czyli na matrycy CMOS 4K.
Z tą lornetką patrzymy w dzień i w nocy.
W dzień i w nocy, w każdych praktycznie warunkach.
A jeżeli chodzi o zasilanie?
Zasilanie odbywa się za pośrednictwem dwóch akumulatorów 18650.
Aha.
Tutaj mamy gdzieś ten akumulator, no znanych takich, prawda? Klasycznych, tak.
Najpopularniejsze.
Ogniwa.
Historia Bambi wygląda w ten sposób, że pracownik odwoził pewnej nocy gdzieś tam na lepienie pierogi swoją żonę, a Bambi sobie siedziała jako takie kilkudniowe dziecko obok matki, która została uderzona autem. Nie wiedziała, że mama nie żyje. Zabrał tą Bambi, myślał, że będzie miał fajną zabawkę, jednak to wymagało więcej zachodu i pewnego dnia zapytał, czy bym się tym nie zajął, tą sarną. Kupowaliśmy mleko takie, śmakie, rozdrabnialiśmy, rozwadnialiśmy, no w końcu Bambi załapała, przeżyła i jest z nami do dziś. Pomyślała, że jest psem, zaczęła im matkować. W którymś roku była wielka miłość. Ale czasami też tu przyjeżdżają obozy takie, które odgrywają takie scenki historyczne, pół w realu, pół w komputerze. I też tutaj poprzebierali w rycerzy i tak dalej.
No też na górze ciepłe powietrze.
Tak, ja wydaje, tylko chcieli się w górę i wybierali schodząc.
Jak testy?
No, mi się bardzo podobało, zwłaszcza na tym białym tle.
Fajnie.
Jeszcze to nie spotykałem.
Jak wrażenia?
Jak to mówią, wiarygodne.
Sprawdzone,
Fajne, fajne.
doświadczalnie, nie że ktoś nam opowiada, tak?
I tu paradoksalnie, jeśli chodzi o termowizję, też to są dobre warunki do sprawdzenia jej, ponieważ tu jest duża wilgotność powietrza. A termowizja ogólnie działa najlepiej w przypadku niższego współczynnika właśnie tej wilgotności, poniżej 95%.
Rozumiem, że te kropelki zawarte w powietrzu też blokują tak?
Będą ograniczały zasięg detekcji.
No, no. Czyli jakby deszcz mocny padał, to też nie, możemy nic nie zobaczyć.
Nie, będziemy widzieli, ale zasięg detekcji będzie krótszy i będziemy widzieli mniej szczegółów.
Podobnie ze śniegiem, jak są opady, tak? Czy wszelkie opady atmosferyczne troszeczkę
Tak.
Osłabiają.
blokują, osłabiają.
Tak, tak jak mgła, też będzie termowizja działać, ale zasięg detekcji będzie mniejszy, kontrast będzie mniejszy, tak?
Ale nie na taką odległość.
Ale będzie działać.
Dobrze, to co? Przetestowane? Przechodzimy Dookoła filara w dalszym ciągu. Prawo zwrot. Naprzód marsz.
Czekamy jeszcze tutaj na kolegę.
Jak, Piotrze?
To jest oczywiście bez...
W porządku.
Takie inne warunki do testu, nie? To nie jest takie łowisko, tylko idealne warunki, można powiedzieć.
Tak. Laboratoryjne, można powiedzieć, tak?
Tutaj nam chłodno, ale za to jak przy zimą przyjdzie,
Wymarzone.
I jak widać?
<laughs> Super. Bardzo dobra.
może tutaj jest kilka stopni, może 10, ale jak na zewnątrz jest minus 20, tu się wejdzie, to jest wrażenie, że jest upał.
Technologia jest mocno zaawansowana. Sam jestem zaskoczony, bo trochę nie śledziłem tych nowinek,
Raczej tak, właśnie przez te skały tworzą taki termos.
a jednak to mocno do przodu poszło wszystko.
W tej chwili mieszkają w wieży kościelnej, tam się rozmnażają, a na zimę tutaj właśnie zlatują, a przy wejściu, w tym okresie, kiedy one tutaj się zlatują lub na wiosnę, kiedy wylatują.
Jesteśmy tutaj na stoisku naszego kolegi z koła i posiada tutaj w swojej ofercie t-shirty, bluzy, bluzy z kapturami i te inne rzeczy, tak? Może rzeczy różne mówić, opowiadać, ale jak to się mówi, sam sprzedający powie, co takiego ciekawego i dobrego w tym jest,
Może przedstaw się, jak się nazywasz.
Tak, cześć.
jak wasza strona brzmi, czy gdzie was można znaleźć, jak wysyłacie, jaki jest koszt transportu.
Tak, ja jestem Łukasz. Nasza marka nazywa się Łowiecki Styl. Znaleźć nas można aktualnie na Facebooku i na Instagramie. Strony sklepu internetowego jeszcze nie posiadamy, ale na pewno w przyszłości się pojawi. W naszej ofercie aktualnie mamy takie koszuleczki. To są koszulki...
A to mów do mikrofonu, nie do koszulek.
Tak, to są koszulki z różnymi wizerunkami zwierząt. One są w takim stylu jakby malowanym. Mamy aktualnie 9 nadruków, 9 rodzajów nadruków. Mamy jeden rodzaj nadruków na bluzach. Tak, no koszulki są wysokiej jakości, 100% bawełna, wysoka gramatura, więc zachęcam. Znajdziecie nas na Facebooku Łowiecki Styl, na Instagramie tak samo też Łowiecki Styl.
Dobra, to
Jak się odbywa zakup? Jak można kupić?
Zakup można przez dwa sposoby. Można do nas napisać na stronie, na Facebooku albo na Instagramie. Można do nas napisać na maila, który też jest podany na naszym Facebooku. Wtedy my wszystko przedstawiamy jak wygląda dostawa. Dostawa może być za pobraniem, dostawa może być do paczkomatu, Orlen Paczka, DPD, cokolwiek tam jest, jakakolwiek metoda. Więc to dostarczymy. Cały zakup przeprowadzimy razem z klientem, więc to jest wszystko tam po kolei, wszystko wyjaśnione, więc nie ma z tym problemu.
w odcinku pokażemy dokładnie, jaki jest adres, Jaki jest kontakt i tym podobne. Tak, jeżeli chodzi o bawełnę, którą używacie, jaka ta bawełna jest? Bo to jest bardzo istotne.
Tak, to jest ta bawełna Ringspan, ona się nazywa.
A.
Tak, to jest bawełna 100%. Nie ma tu żadnej domieszki, jakiegoś poliestru czy coś takiego. Jak widać, koszulki są z takiego dosyć grubego materiału, wytrzymałego. Tutaj też na barkach są podwójne szwy, więc one nie są jakieś tam pękające.
To jest ta marka chyba JHK, to się często widzi w ogóle w koszulkach.
Tak, JHK. Tak, tak.
Takie mam pytanie, jeżeli chodzi o rozmiarówkę.
Mhm.
Czy dla takiego przystojnego podredaktora Mariusza też jego rozmiar
Widzę.
Tak.
wice będzie też tutaj, znajdzie się rozmiar.
<laughs>
Jak to wygląda z rozmiarówką?
Rozmiary mamy od S do XL, tak naprawdę, bluz od X do XXL, do XXL.
Ale ile X-ów? Do X-a? A to jest rozmiar jaki?
To jest akurat...
No o, i już jest, tu jest 2 razy XL.
Tak, to są, mamy...
Ale masz 6X, bo Kamil na przykład ma 6X-ów.
Aż takich dużych jeszcze nie mamy.
No bo on typu namiot.
To z dwóch mu najwyżej
Bo on jest taki, że on jest taka, beczułka taka.
No, największe mamy 2XL na razie, bluzy tak samo.
No bo koszulkę się zmieści na górze, a na dole się już nie zmieści. Czyli musiałbym mieć dwie koszulki.
Albo może taką przedłużaną.
Ale powiedz mi tak, wszystko jest o tematyce łowieckiej. Czy ty, czy wy jesteście w stanie na przykład zrobić na przykład dodruk koło łowieckie
Jest jak najbardziej, tak.
takie? Bo na
Czyli taką identyfikację, tak.
Tak.
przykład okazjonalnie możecie zrobić sobie, a powiedz mi, jaka jest minimalna ilość sztuk, żeby zrobić nadruk i zamówić.
Minimalnie z jednego rozmiaru musi być 10 sztuk.
Okej.
Czyli żeby zmienić napisy, żeby tutaj edytować to, to musi być co najmniej 10 sztuk.
Tak. Tak. Można też bez problemu zrobić haftem nadruk, może być, to jest akurat nadruk DTF, więc to jest taki grzewany.
To nie jest prasowanka,
Tak, to jest grzewany nadruk, ale to jest wysokiej jakości, on naprawdę
to jest nadruk. A jeżeli chodzi o pranie, jeżeli chodzi o słońce,
normalnie, tak. Mój tato tam, jak widać, nosi te koszulki dużo, one też już dużo przeszły.
Obejrzymy później. Tak.
Tak.
się w ogóle nie przebiera. On nie dojeżdża.
Tak.
I wszystkim od samego początku do końca zajmiesz się ty, czyli ewentualnie nadrukiem, identyfikacją, czy haftem.
Tak jest. Tak jest. Tak, tak, tak.
Jeżeli nie będzie reklamacja, to do nas.
Tak, sam projekt graficzny.
I teraz tak, to są t-shirty, to są bluzy, to są typowo rzeczy męskie.
Tak.
A czy planujecie zrobić damskie?
W przyszłości, jeśli wszystko będzie szło w dobrym kierunku, tak jak najbardziej nie ma z tym problemu.
Jak to się mówi, kobiece?
Mogą też być.
Bo wiadomo, że damskie to musi być ta
Tak, wcięcie w talii.
Talia.
Tak.
talia musi być.
Talia. Tak.
Dokładnie i uważam, że tutaj sukces murowany.
Tak.
Prawda?
Jest to opcja, tak.
Ale należy, Mariusz, chyba należy...
I tutaj są tak, to jest tak, oliwkowe, czarne, khaki.
Tak, to są kaki, są szare, czarne. Jest jeszcze taki właśnie szary, to się z takim wzorkiem jakby.
Aha. Taki codzienny, można powiedzieć, kolor.
Ale uważam, że można się zainteresować właśnie tymi nadrukami.
Tak, tak.
Tymi nadrukami, ewentualnie dopiskami kół, bo ja już słyszałem o tym, że są osoby zainteresowane, które by chciały sobie na przykład ewentualnie na jakąś tam rocznicę koła lub ewentualnie jakiś
Tak.
Mhm.
walne jest i chcieliby na przykład zabłysnąć i zrobić coś takiego swoim członkom, to To.
Ale chyba należy chwalić taką inicjatywę, prawda?
Jeżeli chodzi o ceny, jeżeli chodzi, są przyziemne.
Tak. Koszulki są w cenach 65 zł, bluzy 110, więc
O! Przystępne.
65 zł za, słuchajcie, t-shirta, no to chyba nie jest dużo, co nie?
tak.
To jest cena na sierpień.
Jest okej.
Dogramy we wrześniu, w październiku dogramy w sezonie, w szczycie będą po 110, także będzie podwyżka. Dzisiaj jest obniżka, także korzystajcie i tylko brać i korzystać.
Tak.
Jak to się mówi, ja życzę sukcesu
Mariusz dusza handlowca. Tak.
Dziękuję bardzo.
i powodzenia.
Trzeba takie inicjatywy trzeba chwalić, nie? Młodych ludzi, którzy chcą, nie?
Tak jest, że im się chce. I właśnie tematyka łowiecka.
Tak. I w ogóle jakiś taki pomysł mają, prawda?
Jeżeli ktoś chciałby na przykład inne motywy, to jak tutaj jak najbardziej do Łukasza odezwać się
Jak najbardziej.
Jest rozwojowo, jest rozwojowo.
i będzie robione. Powodzenia.
Darz Bór.
Darz Bór.
Darz Bór.
Jak tam testy?
Ja na pewno wymienię.
Ja wiem, czy...
Mnie denerwuje w X-Ray po pierwsze długie odpalanie.
Jak? Bardzo fajnie, piękna sprawa.
Za długo mi się X-Ray odpala. Za długo.
Ale rozgadani.
To jest dla mnie nie do
Tak, bo my do telewizji to się nie nadajemy ogólnie, nie?
Bardzo długo. Liczyliśmy
Nie, popatrzyć tylko, nie?
Tak.
Chyba to nowe, nie?
Jak nie więcej, ja nie chcę powiedzieć, czy nie 15 sekund.
Co?
Kurde. Normalnie spot można z tego zrobić.
Ta, spot.
3, 2, 1, start. Dla osób, które nie przyjechały, no to współczuję, łączę się w bólu, co nie, bo naprawdę można było dostać i rękawiczki takie taktyczne i fajne czapki, co nie? Jeszcze inne gadżety, ale już nie będziemy pokazywać.
Tak więc
I co? Lecimy sobie dalej.
kolejny produkt, w zasadzie chyba nasz sztandarowy, jeśli chodzi o celowniki noktowizyjne.
Hit.
To jest Alpex 4K. Tu jest akurat wersja z dalmierzem.
Muszę wziąć do ręki.
Mamy rozdzielczość 4K, mamy wbudowany dalmierz laserowy. Dalmierz jest funkcją również kalkulatora balistycznego.
Aha, rozumiem.
Jest dosyć prosty w obsłudze.
A to już taka...
Powiększenie bazowe zaczyna się od 3,5, co też się okazało dużym sukcesem, ponieważ jest to urządzenie bardzo uniwersalne. Możemy spokojnie tego używać na zasiadce i polować na małe odległości, a przy zmianie krotności powiększenia, oczywiście cyfrowego i przy dużej rozdzielczości sensora, ten obraz naprawdę nam nie ucieka, jeśli chodzi o jakość.
No to co, porozmawialiśmy troszeczkę, ale jak to życie, postoimy tutaj, porozmawiamy jeszcze i coś jeszcze dogramy, coś jakiegoś ciekawego, jak to się mówi, wisienkę na torcie. Do zobaczenia.
Jak tam sprzęt?
Fajny. Praktyczny, tylko sprawdzenie w nocy.
Kolega zainteresowany?
Tak, jestem zainteresowany właśnie albo Noctus Thermo, albo samo termo.
Aha.
Samo okular.
Aha.
Właśnie Falcona i dlatego właśnie jestem na etapie rozpoznawania.
I co, i takie testy, że można wszystko zobaczyć.
Testy właśnie, dokładnie. Dobre pasowałoby nocne manewry.
A jest ta jaskinia, także można się przejść.
Jaskinia. A daleko do jaskini jest?
Proszę?
Ty.
No tu na terenie jest jaskinia.
No właśnie do jaskini. Ale będzie odbijało to, jak to wygląda w jaskini?
Jak Piotrze? Dumny z syna?
Pewnie. Super. Liczę, że złapię bakcyla. Trochę późno, ale lepiej późno jak wcale.
Słyszałem, że do Afryki chce jechać.
No, padła taka propozycja, taka deklaracja. Pojechać zobaczyć. Więc teraz trening, przygotowania. A jeszcze Marcela też do Afryki widzę. Już też poćwiczyła, także pojedziemy.
Hmm.
Myślę.
Także gratulacje i oby tak dalej.
Gratulacje, Darz Bór.
Dziękuję chłopakom za przybycie tutaj do nas, do Sudeckiej Ostoi na strzelnicę Dzikowiec, tutaj do Kotliny Kłodzkiej, do nas i pokazanie tego super sprzętu.
I co? Koledzy mówią tutaj, że jeżdżą po całej Polsce, także mogliby też odwiedzić inną część Polski. Gdybyście byli zainteresowani, to kontakt do firmy, a my...
Nie, niech piszą w komentarzach. My też się zjawimy.
Albo w komentarzach. Albo jeszcze lepiej, co nie? To my też się zjawimy, co nie?
Super.
Poprowadzimy kolegów i ewentualnie wskażemy, co jest fajne, co jest dobre, co jest bardzo dobre, bo szczerze powiedziawszy nie znałem się. No, także widzicie, że coś tam się dzieje, strzelanie jest. Także ja bardzo koledzy dziękuję za przybycie, ale jeszcze ostatnie pytanie.
My również dziękujemy.
Ostatnie jeszcze pytanie, bo o tym żeśmy zapomnieliśmy o gwarancji i serwisie waszej firmy. Jak to wygląda?
Gwarancja jest trzyletnia na urządzenie. Serwis jest w Polsce. Jeśli chodzi o sensory termowizyjne, to Hikmicro daje gwarancję 10 lat.
Macie 10 lat, jeżeli chodzi o akumulatory, to chyba tradycyjnie jest rok.
Tak.
Tak jest.
Jak to się mówi, 12 miesięcy.
12 miesięcy.
Także my jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo dziękujemy.
My również dziękujemy za możliwość.
Do zobaczenia. Może będą wchodziły jeszcze nowości jakieś inne, także będziemy się już znali.
Myślę, że to będzie regularne jakieś spotkanie nasze.
Podejrzewam, znając takie właśnie firmy, które się tak rozwijają i się zaprzyjaźnią z nami, to podejrzewam, że nowości będą, tak jak mówiłem na początku, co 3 miesiące, także podejrzewam, że jesień, czy tam pół roku daje maks i chyba powtórzy się ta akcja, bo akcja jest naprawdę bardzo dobra. Zresztą żałujcie ci, co nie byli, a jeżeli będzie następna impreza, to damy znać. Także koledzy, ja dziękuję,
Dzięki.
Super, dziękujemy serdecznie.
do zobaczenia i Darz Bór, dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia na żwór.
Pozdrawiamy, Darz Bór.